Jak włączyć albo wyłączyć opcję indeksowania witryny, czyli możemy zezwolić albo zabronić wyszukiwarkom indeksować tę witrynę, czyli na przykład w Google, jeśli nie chcemy, żeby ta strona była indeksowana, to w zakładce ustawienia prywatność zaznaczamy opcję proś wyszukiwarki o nieindeksowanie tej witryny. A jeśli chcemy, nasza witryna jest już gotowa i chcemy, aby już zaczęły ją wyszukiwarki indeksować, to zaznaczamy wtedy tę opcję i klikamy zapisz zmiany. Dobrze jest wtedy trochę kilka razy wykonać pingowanie naszej witryny, na przykład urządzeniem poprzez stronę, właściwie może będzie łatwiej, pingdevice.com. Wpisujemy adres naszej witryny i klikamy pinguj i tak robimy powiedzmy co 5-6 godzin przez 2-3 dni. To przyspieszy zindeksowanie naszej witryny w Google.